W nowym roku szkolnym, podobnie jak w roku ubiegłym, dzieci i młodzież mogą nieodpłatnie korzystać ze wszystkich linii komunikacji miejskiej na terenie Polic i Szczecina. Od ubiegłego roku szkolnego w gminach Police i Szczecin funkcjonują nowe zasady odpłatności za autobusy. Dzieci ze szkół podstawowych i ponadpodstawowych korzystają z komunikacji miejskiej nieodpłatnie. Dokumentem, który ich do tego uprawnia, jest ważna szczecińska karta aglomeracyjna albo karta rodziny.
Termin ważności ulgi pokrywa się z terminami ważności legitymacji szkolnej. W związku z tym, żeby ta ulga obowiązywała nadal od pierwszego października, trzeba niestety udać się do kasy biletowej Z D I T M. W Policach mieści się taka kasa przy ulicy P C K. Trzeba zabrać ze sobą taką kartę i legitymację szkolną podbitą na ten rok szkolny.
Co w praktyce oznacza, że trzeba udać się do kasy Z D I T M z kartą do zakodowania i legitymacją szkolną ważną na rok dwa tysiące dziewiętnasty dwa tysiące dwudziesty. Żeby karta obowiązywała od października, legitymacja musi mieć pieczątkę na bieżący rok szkolny. Bez tego z końcem września karta uprawniająca do ulgi straci ważność.
Może być taka sytuacja, że jeżeli ktoś o tym zapomni i trafi się kontrola biletów na początku października, okaże się, że nie ma ulgi i wtedy będzie kara za przejazd.
Karta uprawnia do poruszania się komunikacją miejską na wszystkich liniach S P P K. Linia samorządowa jest nieodpłatna dla wszystkich i nie nakłada na pasażerów obowiązku posiadania ważnego dokumentu.